Dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoka Izbo, panie ministrze. W imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość przedstawię stanowisko dotyczące projektu ustawy o organizacji rynku rybnego, druk nr jedenaście siedemdziesiąt jeden, zawartego w sprawozdaniu komisji, druk jedenaście osiemdziesiąt osiem. W uzasadnieniu czytamy, że nowelizacja ustawy z dnia piątego grudnia dwa tysiące ósmego roku o organizacji rynku rybnego jest spowodowana zmianami przepisów Unii Europejskiej dotyczącymi systemu kontroli w celu zapewnienia przestrzegania przepisów w zakresie rybołówstwa oraz w związku z wejściem w życie ustawy o ograniczeniu barier administracyjnych dla obywateli i przedsiębiorców, a także potrzebą wprowadzenia do ustawy o organizacji rynku rybnego przepisów dotyczących możliwości wypłaty zaliczki dla organizacji producentów z tytułu przysługującej pomocy finansowej <clears throat> za opracowanie programu operacyjnego przewidzianego w artykule dziesięć rozporządzenia Komisji nr dwadzieścia pięć zero osiem przez dwa tysiące z dnia piętnastego listopada dwa tysiącego roku, ustanawiającego szczegółowe zasady stosowania rozporządzenia Rady nr sto cztery przez dwa tysiące w odniesieniu do programów operacyjnych w sektorze rybołówstwa. Panie ministrze, nowelizacja ustawy, którą Sejm ma przyjąć, powinna porządkować całościowo zagadnienia związane z funkcjonowaniem rynku rybnego, szczególnie w aspekcie ostatniej nowelizacji z dwa tysiące ósmego roku. Jeśli się nie mylę, panie ministrze, to bodajże już czterokrotna z tą dzisiejszą nowelizacja ustawy z dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące czwartego roku o organizacji rynku rybnego i pomocy finansowej gospodarce rybnej wydaje się niewystarczająca w świetle zmian zachodzących w Unii Europejskiej oraz w naszym kraju. Należy zatem zwrócić uwagę na znaczenie powyższej ustawy dla przyszłości polskiego rybołówstwa i grupy społecznej trudniącej się tym zajęciem. Trudna sytuacja, w której znalazł się ten sektor gospodarki polskiej, nakazuje ustawodawcy niezwykłą dbałość i rozwagę przy wprowadzaniu regulacji prawnych, które pozostawałyby w zgodzie z prawem i opinią środowiska rybackiego. Przypominam, że w niezbyt dobrej atmosferze nowelizowana była ustawa o organizacji rynku rybnego w dwa tysiące ósmym roku. Niezrozumiały był fakt wstrzymania konsultacji społecznych i odstąpienia od uzyskania opinii środowiska objętego bezpośrednio oddziaływaniem przedmiotowej ustawy, a w szczególności armatorów kutrów, podkreślam, armatorów kutrów niezrzeszonych w organizacjach producentów ryb. Wydaje się, że tak jest i również dzisiaj. Według armatorów kutrów niezrzeszonych, którzy stanowią dwie trzecie floty rybackiej podmiotów zajmujących się rybołówstwem, jesteśmy jedynym państwem leżącym nad Bałtykiem w Unii Europejskiej, w którym ogranicza się pierwszą sprzedaż gatunków szczególnie chronionych, jakim jest dorsz i łosoś, do centrów pierwszej sprzedaży, mimo iż rozporządzenie Rady dwanaście dwadzieścia cztery przez dwa tysiące dziewięć z dwudziestego listopada dwa tysiące dziewiątego roku oraz czterysta cztery przez dwa tysiące jedenaście z ósmego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku ustanawiającego wspólny system kontroli w celu zapewnienia przestrzegania przepisów wspólnej polityki rybołówstwa wymienia i określa co najmniej dwa takie podmioty: centra pierwszej sprzedaży i zarejestrowanych odbiorców. Żaden akt prawny Komisji Europejskiej nie mówi o potrzebie takiego ograniczenia swobody działalności gospodarczej do lokalnych centrów pierwszej sprzedaży ryb, jak często pan sugerował, panie ministrze, na komisji. Do momentu wejścia w życie ustawy o organizacji rynku rybnego armatorzy niezrzeszeni w organizacjach producenckich sprzedawali swoje połowy zarejestrowanym odbiorcom bez udziału organizacji, a armatorzy zrzeszeni za pośrednictwem organizacji sprzedawali tylko część swoich połowów przez organizację, ponieważ obligował ich do tego regulamin organizacji. Z wyroku Trybunału Konstytucyjnego wynika, że ograniczenie działalności gospodarczej może być wprowadzone, ale w ustawie muszą być zawarte wszystkie regulacje dotyczące podmiotów, których dotyczy dane ograniczenie. Natomiast obecnie mamy sytuację, gdzie żaden akt prawny nie mówi, jakie usługi mają być wykonywane przez organizacje producentów ryb na rzecz niezrzeszonych w organizacjach, a ustawą zobowiązanych do wprowadzania do obrotu, czytaj rejestracja ryb, za pośrednictwem tych podmiotów gospodarczych. Ustawa mówi o pierwszej sprzedaży, czyli przeniesienie własności przez pośrednika, jakim jest lokalne centrum pierwszej sprzedaży ryb. Panie ministrze, czy nie warto określić w ustawie konkretnie, czy lokalne centra pierwszej sprzedaży ryb mają skupować od armatorów dorsza i łososia, czy tylko wykonywać dodatkowe usługi? Patrz dalej ważenie. Oczywiście odpłatnie. A jeśli tak, to jakiej ustalić należy finansowanie tych usług, bo w tym temacie właściwie od listopada dwa tysiące jedenastego roku panuje całkowita dowolność. Wiem, że te uwagi można określić jako dalej idące niż przedmiot nowelizacji, ale są to problemy, które nie są uregulowane, ale świadczy to również o tym, już kończę, panie marszałku, że w pierwszej kolejności przed jakąkolwiek nowelizacją należy poddać głębokiej analizie funkcjonującą ustawę, a ta, jeśli się nie mylę, funkcjonuje już od ponad czterech lat, a następnie nowelizować, uwzględniając wszystkie uwagi zgłaszane przez armatorów, również tych niezrzeszonych. W związku z powyższym, panie ministrze i Wysoki, Wysoki Sejmie, panie marszałku, zgłaszam w imieniu Klubu Prawo i Sprawiedliwość poprawkę do nowelizowanej ustawy z prośbą o zajęcie się tą poprawką na posiedzeniu komisji. Dotyczy określenia innych miejsc, nie tylko lokalnych centrów, ale również innych miejsc pierwszej sprzedaży ryb. Dziękuję za uwagę, panie marszałku.
Dziękuję.